Rozliczanie kierowców jest bez sensu. Czy trzeba rozliczać w ogóle kierowców? Nie wystarczy, że księgowa czy kadrowa rozliczy ZUSy i tak naprawdę pójdzie wypłata na konto. Albo niektórzy mówią, że mamy ryczałty w umowie, w związku z tym nie trzeba rozliczać ewidencji czasu pracy, bo to według ustawy jest ok. O tym dzisiaj zaczynamy. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowców, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiExpert. Baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem. Polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel i na tym kanale rozliczam, czy uczę rozliczać kierowców, tłumaczę trudne, skomplikowane sprawy w tym zakresie w bardziej zrozumiały sposób, żebyście mogli nad tym sami zapanować. Dzisiaj o takim podejściu do tematu, że jeśli dobrze płacę, to po co mi to cała dokumentacja? Oczywiście, że można podejść do tematu w ten sposób, że kasa ma się zgadzać. No i to jest najważniejsza sprawa, bo o tym na tym kanale cały czas mówię, że umówione rzeczy z kierowcą, pracodawca z kierowcą się umawia na jakieś konkretne pieniądze, które on zarobi do ręki przelewem na konto, czy w jakikolwiek sposób inny ma wypłacone gotówką do ręki, ma się zgadzać, bo to jest podstawowa sprawa waszego układu. Natomiast czy trzeba rozliczać kierowców w rozumieniu, no właśnie, co to też dokładnie oznacza, bo jesteście na pewno zasypywani reklamami w internecie, rozliczaj kierowców albo rozliczaj czas pracy kierowców i to są reklamy tak naprawdę systemów lokalizacji satelitarnej G P S, liczenia odcinków z samochodów, na zasadzie jak samochód jeździ i jak kierowca ten samochód wykorzystuje. To nie do końca jest rozliczanie wynagrodzeń kierowców, to jest rozliczanie pracy na zasadzie sumowania ich pra-, ich pracy, weryfikacji, czy byli tam, gdzie mieli być, czyli to nie do końca o to chodzi, o czym my na tym kanale tutaj rozmawiamy. Jak w transporcie ustala się wypłatę? No właśnie na gębę. Będziesz zarabiał pięćset złotych na rękę za dzień, będziesz w tej trasie piętnaście dni, będziesz zarabiał w tym momencie siedem tysięcy pięćset na rękę, tak? Będziesz dwadzieścia, dwadzieścia dni w trasie, zarobisz dziesięć tysięcy. Pod tym względem wszystko jest w miarę proste, więc cały czas wraca pytanie, również pod naszymi tutaj odcinkami, to po co w ogóle wy jesteście, po co ten kanał, po co ty się człowieku wypowiadasz? No dobra, no to teraz w takim razie, jeśli podejdziemy do tematu, że nie trzeba robić rozliczeń czasu pracy, no to jeżeli wyjdziemy sobie z założenia, że jest fizycznie jakaś określona umowa. Umowa. I na niej na przykład macie cztery tysiące osiemset złotych brutto. I ostatecznie umówione z kierowcą jest, że on jak zrobi te pięćset złotych dniówki na rękę, to dostanie wypłatę Wypłata dziesięć tysięcy złotych, ale netto, czyli już na rękę, na konto. No i tak naprawdę przecież jaki problem, żeby to osiągnąć? Ja nie widzę żadnego problemu, bo jestem w stanie sobie kilka metod na to wyznaczyć. Natomiast warto się zastanowić, o czym wtedy rozmawiamy. Czy jeśli kierowca mówi, ja chcę dobrze zarabiać i umawiam się na takie pieniądze, to mnie interesuje to. I to mówi kierowca, kierowca, kierowca. Żeby mieć jakikolwiek formalny układ, na przykład zatrudnić kierowcę na umowę o pracę, no musi być jakaś umowa. I teraz jeśli nie do końca znamy zależności między wypłatą a umową, co na tych kanałach, na tym kanale już było sporo mówione, ale nie znamy tej zależności, to co otrzymujemy bardzo często? Zobaczcie, mamy minimalną plus tam ryczałty, bo to, co powiedziałem i to, co też szukacie sobie w internecie i znajdujecie, jak mamy w umowie ustalone ryczałty za nadgodziny, za pracę w porze nocnej, za dyżury, to nie trzeba robić ewidencji czasu pracy. Nie trzeba. Tak mówi ustawa. Oczywiście, że nie trzeba. Jeden mały warunek. A skąd wiecie, że ryczałty są wystarczająco dobre? Jeśli wystarczająco dużo tych ryczałtów zrobicie, wszystko jest w porządku, ale tego już ustawa nie reguluje bezpośrednio, nie? Czyli ile musi być tych ryczałtów, żeby było dobrze. Zaraz do tego dojdziemy. Po drodze gdzieś tutaj pojawi Wam się tachograf, karta kierowcy, czynności zapisane w tachografie, które widać. Teraz już, no teraz od trzech lat, jest w tachografie też informacja o granicach, o odcinkach zagranicznych, jeżeli mówimy o kierowcy w transporcie międzynarodowym. Więc mamy tutaj bardzo dużo informacji o pracy, o tym, gdzie był, ile pracował, jak to wyglądało. Więc to jakaś informacja jest. I teraz co się może okazać, że jeśli powiecie, dobra, niech kadrowa sobie rozliczy ZUS i o co chodzi w tym problemie, niech kadrowa sobie rozliczy podatek dochodowy i to zrobi przecież, ona wie jak to robić, no to mała tajemnica, ona weźmie Wam pod uwagę dokładnie umowę i na podstawie umowy policzy te rzeczy. Stąd sytuacje, kiedy zauważamy, że płacicie pod stołem tą resztę wypłaty, która księgowa i kadrowa nie policzy, bo ona Wam wyliczy tu, nie wiem, trzy tysiące siedemset netto jest z tych wszystkich obliczeń do wypłaty, więc całą resztę pieniędzy, które trzeba kierowcy wypłacić, płacicie po prostu gotówką do ręki pod stołem. To jest metoda, znaczy jedna z wielu, ale nie wiem, czy do końca najlepsza. Chciałbym jednak zauważyć, że może nie boicie się inspekcji pracy, ale ta inspekcja przychodzi do firmy na zamówienie kierowcy, na niezadowolonego kierowcę, który zleca właśnie takie rzeczy i ta inspekcja porówna sobie te rzeczy z tymi rzeczami i weźmie pod uwagę te rzeczy. Czyli jeżeli rzeczywiście połączy fakty inspekcja pracy, to zrobi wam zalecenie najpierw, żeby to poprawić, a potem wam zrobi nakaz płatniczy, żebyście rozliczyli i wypłacili obowiązkowo za trzy ostatnie lata wstecz. W związku z tym, jeżeli pytacie, czy można nie liczyć kierowców formalnie, proceduralnie, zlecać, nie trzeba tego zlecać? Nie, nie trzeba tego robić. Możecie to sobie robić w Excelu, możecie robić sobie samodzielnie. Pytanie tylko, co tak naprawdę jest celem w ogóle zatrudniania kierowców, że macie umowę, macie biuro rachunkowe czy kadrową na pokładzie firmy transportowej. Tak naprawdę chcecie mieć biznes poukładany. Jeżeli fizycznie ma to funkcjonować, to musi być umowa. Czy umowa o pracę powinna być na minimalnej? To już jest zaszłość. Mówiłem też o tym. Zróbcie na tej umowie konkretną kwotę, żeby to było realne. Kierowcy dzisiaj zarabiają na rękę konkretne pieniądze, nie minimalną krajową, tylko po drodze się składa na to dużo składników. Jeżeli podlegacie pod płace zagraniczne pakiet mobilności, w którymś momencie trzeba potrafić wykazać, że wasze zarobki wykazywane, czy wasze koszty wykazywane dla kierowców w związku z jego wypłatą są porównywalne z ka-, z, ze stawkami zagranicznymi. Więc jeśli ostatecznie mam wykazać stawki zagraniczne, no to zastanówmy się, z czego to powinno wynikać. Czy z gołej umowy i wtedy tutaj jakieś wpisujemy stawki z kosmosów euro i to widziałem już rzeczywiście, że wpisujecie do polskich umów zagraniczne składniki jakieś z innych krajów, co jest bez sensu i tego nie polecam. Co się okaże, jeżeli kierowca zarabia fizycznie, potrafi sobie kupić mieszkanie, dom, wybudować dom, czy, czy kupi sobie drogi samochód? Skąd on na to ma pieniądze, jeżeli w urzędzie skarbowym cały czas wykazuje trzy tysiące siedemset, trzy tysiące osiemset dochodu na minimalnej krajowej? Urząd Skarbowy w końcu się zainteresuje takim kierowcą, skąd on ma takie pieniądze i tak się dzieje, słuchajcie. Urząd Skarbowy ogląda social media, ogląda Facebooki, zdjęcia z nowym samochodem, składem, ze wszystkimi takimi bajerami to się pojawia. Można nie rozliczać, to wszystko się zgadza, ale zobaczcie, jeżeli w którymś momencie zajrzymy sobie do tego, co można sprawdzić u kierowcy w postaci tachografów, w postaci parametrów, to w momencie, jeżeli popatrzymy sobie na umowę i mówicie, że macie ryczałty, no to zatrudniacie kierowcę na minimalną krajową, system równoważny, angaż miesięczny, stawka minimalna, można tutaj wprowadzić, albo można wprowadzić większą kwotę, na przykład pięć, siedem, ale zróbmy stawkę minimalną, czyli cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. I zobaczcie na ryczałty. Ile ja wpiszę ryczałtów? Jeżeli wpiszę czterdzieści, trzydzieści pięć złotych ryczałtu za nadliczbowe, to nawet nie jest jedna nadgodzina. Ale powiem, że mam ryczałty i nie trzeba płacić więcej za nadliczbowe. To jest mit. Jeżeli nawet wpiszecie w ryczałtach trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, pięćset złotych, to jak znam tę branżę dwadzieścia dwa lata, to naprawdę to i tak nie zawsze wystarczy. Bo jeśli policzymy, że nadgodzina kosztuje w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych stawkach trzydzieści parę złotych podstawa i powiedzmy piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści złotych dodatek, około pięćdziesiąt, sześćdziesiąt złotych kosztuje jedna nadliczbowa, to jeśli w miesiącu tych nadliczbowych jest trzydzieści, no to rozmawiamy o bardzo konkretnych pieniądzach, czyli to nie będzie trzysta złotych. To trzeba oszacować dokładnie. Jeśli nawet macie wpisane w umowie pięćdziesiąt złotych ryczałtu nadliczbowego, no to trzeba zrobić ewidencję czasu pracy, policzyć rzeczywistą liczbę godzin i wyrównać ten ryczałt o to, co nie zostało w nim ujęte. Czyli jeśli rzeczywisty czas pracy na podstawie tachografu będzie odbiegał od tego, co macie zryczałtowane, musi być to policzone. Więc zobaczcie, takie elementy muszą być zrobione. Jeżeli wejdziecie sobie potem w odcinki, jakie ten kierowca robił, jakie on wygenerował i popatrzymy sobie, co on, gdzie on jeździł, co on dokładnie robił, to też będzie widać, że był no tutaj w Czechach, tam gdzieś był w jakimś innym kraju i albo mu się należą stawki zagraniczne, albo nie. I w tym momencie można sobie oczywiście w bardzo prosty sposób albo stworzyć tą delegację i ją tutaj zakończyć potem. Ale ja wolę inny sposób, taki dla leniuchów. Zaznaczam sobie kierowcę, mam w tym momencie ustawiony na przykład miesiąc, który chcę policzyć i robię hurtowe rozliczenie całego odcinka. Zapisujemy, zamykamy i jak sobie popatrzymy, mamy stworzoną kilka delegacji, łącznie z, z krajami, z kosztami, z innymi rzeczami. Ostatecznie tworzy się ewidencja czasu pracy, gdzie jest porównywana liczba godzin, jaka tutaj się powinna pojawić. Więc w tym momencie patrzymy sobie, jakie tutaj składniki się pojawiły i na końcu wszystkiego dostajecie kwotę do wypłaty. Rozliczycie sobie całe dane z punktu widzenia danych z tachografu, godzin na ewidencji czasu pracy, do zweryfikowania będą ryczałty i otrzymacie bardzo konkretne zestawienie, które już można przekazać do biura rachunkowego lub do kadrowej, gdzie będą policzone wszystkie składniki. I zobaczcie, tu można sprawdzić sobie i zasadniczą, ok, ona jest minimalna, policzone będą ZUSy, podatki, wszystkie elementy i będzie kwota, która wynika z tego, z tej umowy. I to właśnie otrzymujecie wtedy, kiedy nie policzycie dokładnie składników, które się umówiliście. Natomiast jeśli będziecie chcieli rzeczywiście podejść do tematu w takiej formie, że wprowadzamy oczekiwane netto, czyli dziesięć tysięcy złotych i przeliczymy sobie, że taka kwota powinna być uzupełniona o odpowiednią wartość dodatkowych pieniędzy, premii, nagrody lub, lub innego składnika, tu można różne rzeczy sobie dopisywać i ustalać to wewnątrz firmy, no to w tym momencie mamy to rzeczywiście tak przygotowane, że ten zestaw pełnych składników wynagrodzenia oczywiście uwzględni nam, zobaczcie, cztery sześć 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 z minimalnej, uwzględni nam ryczałty, jakie tutaj są bardzo małe uwzględnione, ok, ale policzy nam wszystkie składniki, jakie powinny być zrobione do zusu, do podatku, e, uwzględni sanitariaty, uwzględni diety wirtualne, uwzględni wszystko to, co powinno być uwzględnione w tej wypłacie. Więc jeśli będzie taki moment, że zastanawiacie się, czy trzeba, to ja Wam mówię, nie trzeba. Ale jeśli chcecie mieć to poukładane w firmie, macie umowę z kierowcami, macie kierowców umówionych na konkretne rzeczy też, nazwijmy to na gębę, i chcecie to liczyć w Excelu, da się to zrobić. Chcecie to zlecić na zewnątrz, da się to zrobić. Ale powiem Wam, że w dzisiejszym świecie, gdzie produkujemy my oprogramowanie, które nam też ułatwia życie, spróbujcie zrobić to sami i zobaczcie, że za kilka, kilkanaście złotych opłaty za y, po prostu narzędzie otrzymacie wszystkie składniki potrzebne do rozliczenia kierowców. Link do pobrania bezpłatnej, darmowej wersji jest pod tym odcinkiem. Pobierzcie go sobie, możecie bezpłatnie policzyć, ilu chcecie kierowców i zobaczycie, czy Wam to odpowiada i wtedy stwierdzicie, czy trzeba, czy nie trzeba liczyć i rozliczać kierowców w swojej firmie. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!